Dzień dobry, dzień dobry. Co się dzieje, co się dzieje? Głos mi chrypi, łeb się chwieje. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik. Ale to nie teraz, dlatego że teraz późną porą idę nakarmić kury. Ale odcinek nie będzie o karmieniu kur. Odcinek będzie o zimowej pogodzie <laughs> w kurniku Kazika. No bo niby jest zima, słuchajcie, ale to, jakie figle płata pogoda, jest rzeczą, krótko mówiąc i bardzo delikatnie, rzeczą nienormalną. Ja nie wiem, o co chodzi z tą pogodą. Czy to jest jakieś ocieplenie klimatu, czy jakieś inne fikumiku. No nic, zobaczmy, ile jajek jest w kurniku. Bo tych jajek raz jest więcej, raz jest mniej. O, i znowu potłukłem. Taka skorupka delikatna, słuchajcie. Jak zwykle w ostatnim gnieździe coś tam jest. Ale żeby sprawdzić, zobaczyć, przekonać się, to muszę wejść. Jajko jest, ale plastikowe. No i zobaczcie, jaka lipa. Zobaczcie, jaka lipa. Niby jest ciepło. Nie ma mrozów. Kurki nie muszą walczyć o ciepłotę swojego ciała. A jajek tylko 3 przez cały dzień. Krysia, co ty się tak tutaj przede mną rozpłaszczasz? O, Halina, ty już w kurniku? Halina w kurniku, zobaczcie, jak Halina wygląda, jak wypłosz, bo się pierzy. No nic, przygotuję teraz kurkom wieczorne pożywionko, wieczorne jedzonko. Dzisiaj troszeczkę w innym trybie to jedzenie dostaną, dlatego że rano dostały suche, a teraz dostaną mokre, a zwykle dzieje się na odwrót, na odwrót. To znaczy rano dostają jakąś śrutę, warzywa i gotowane ziemniaki, a ewentualnie wieczorem dostają pszenicę. No dzisiaj ze względu na to, że rano nie miałem zbyt wiele czasu, bo musiałem wyjechać, więc na szybko dostały pszenicę śrutowaną. A teraz przygotuję im jak zwykle coś dobrego na ząbek. <laughs> Co się patrzysz, Konrad? Tak, tutaj wam jeszcze chciałem nadmienić, że wśród kogutów, czyli w stadzie moich kogutów, bo tutaj na tym wybiegu są same koguty, Nadałem dwóm kogucikom imiona. Jeśli macie propozycje dla pozostałych, to proszę bardzo pisać w komentarzach, ale tamten rozbójnik, zbój niegrzeczny, chyba najbardziej niegrzeczny kogut ze wszystkich, jakie tutaj mam, będzie miał na imię Krystian, a ten będzie miał na imię Konrad. Natomiast co do imion pozostałych kogucików, to popatrzcie sobie, jak wyglądają i jeśli macie propozycje na imiona dla nich, to piszcie. Biały oczywiście już ma swoje imię od jakiegoś czasu, ma na imię Jacek. Tradycyjnie biały kogut typu Silka zawsze ma u mnie na imię Jacek. Tak, a pozostałe pozostawiam decyzję co do ich imion, pozostawiam moim widzom. U pana mecenasa w loży VIP-ów i promotorów również przybywa hojnych sponsorów, ale do sponsorów przejdziemy w kolejnym odcinku w środę albo w piątek, bo muszę mieć czas na przygotowanie waszych plakietek. Także już zapowiadam, że pan mecenas ugości was tutaj w kolejnym odcinku. Tak więc, moi drodzy, lato zimą, zima latem, ale co zrobić? Kurki przynajmniej są zadowolone z takiego obrotu sprawy, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie cierpią mrozu, nie muszą chodzić po zamarzniętej ziemi, mogą sobie pogrzebać. Myślę, że przy tej temperaturze, a przed chwilą sprawdzałem, jaka temperatura panuje na zewnątrz, więc termometr pokazuje 10 stopni. Słońce już zaszło, światełka w kurnikach się zapaliły, kury jedzą kolację, ale powiem wam jeszcze większy hit, no bo 10 stopni 2 stycznia, no to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciepło. Ale to nie wszystko. 1 stycznia, czyli wczoraj, mój termometr o godzinie 9:30 wskazał 22 stopnie Celsjusza. To jest pierwszy raz w moim, powiedzmy, że długim życiu, kiedy widzę taką temperaturę na termometrze pierwszego dnia stycznia.
Bo już nie wspomnę, że rano, bo to nie ma żadnego znaczenia, czy rano, czy nie rano. Przecież w Polsce normalnie o tej porze roku powinno być pełno śniegu, temperatura minus 10. No i tak to było przez długie, długie lata. Ale jak widać, sytuacja się zmienia. Taki mamy klimat, jak to kiedyś ktoś powiedział. Widzę, że kurki wypiły całą wodę z poidła, więc za chwileczkę przyniosę im świeżej. A ten odcineczek taki naprawdę krótki, słuchajcie, bo późno wróciłem dzisiaj do domu. A że robi się już ciemno, to nie mam za dużych możliwości, jeśli chodzi o nagrywanie tutaj. Widzę, że niektóre kochinki już zjadły kolację, zaczynają wchodzić do kurnika, do spania. Pierwsza idzie Sławcia, druga idzie Anka, reszta jeszcze się tutaj posila. Krysia rośnie cały czas jak na drożdżach. Ona ostatnio, słuchajcie, jak ja ją próbuję głaskać, to tak przede mną przykuca. <laughs> Zobaczcie, śmiesznie to wygląda, jakbym był kogutem. Krysia, może ciebie trzeba wpuścić na tamten wybieg. O co ci chodzi? Czy chcesz, żeby cię Kazik głaskał? Co? W każdym razie Krysia rośnie. Mam nadzieję, że na wiosnę będzie już znosiła jajeczka. Czy moje koguty, a więc Bolek i Kazik, będą w stanie wskoczyć na Krysię, to się okaże, bo bardzo jestem ciekaw, jakie wyszłyby miksy z połączenia kochina olbrzymiego z kochinem karzełkiem. Ale kochani, wszystko przed nami, nowy rok się rozpoczął. Startujemy w takim razie pierwszy odcinek w tym roku. I tym akcentem kończę właśnie ten pierwszy odcinek w 2023 roku. Mam nadzieję, że ten rok będzie szczęśliwy dla moich kurek, dla waszych kurek, dla mnie, dla was. Tego sobie i wam życzę. A w tym odcinku to już wszystko. Mówił do was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. A my, jak zwykle, widzimy się w kolejnym odcinku.